Ostatnie spojrzenie na Waikiki, na miasto Honolulu oraz piękne góry. I co, ruszamy dalej. Następny przystanek. Fajny, mieliśmy apartament w fajnej lokalizacji. Linka wam dam w opisie. Zamówiliśmy na portalu Airbnb, więc linka dam w opisie.
Airbnb.
Jest bardzo fajny, będziecie mogli sobie z niego skorzystać. Polecamy. A my co, ruszamy na lotnisko, zamawiamy Ubera i ruszamy na lotnisko. Teraz lecimy do Atlanty. A z Atlanty zobaczymy, co dalej. O mój Boże, to co my przeżyliśmy, <laughs> słuchajcie, tutaj to jest po prostu jedna wielka masakra. Odprawialiśmy się prawie 1,5 godziny.
Ja jestem w szoku i dalej się boję, że coś będzie nie tak. No, wyjazd ze Stanów na Kubę, no to jest coś strasznego. Nie można latać turystycznie, trzeba wymyślać różne inne rzeczy. No mi...
Tak, zaraz dokończymy, bo idziemy na kontrolę.
Tak. Ciężko.
Ciężko <laughs> jest wydostać się ze Stanów na Kubę. Bardzo. Wiedzieliśmy, że może być problem. No ale to był olbrzymi problem. Na szczęście trafiliśmy na naprawdę super obsługę, która nam pomogła. No i z Adamem tutaj walczyli, nie?
Walczymy, walczymy i tak mam wrażenie, że nie jest wszystko ok.
Więc zobaczymy tak naprawdę na miejscu. Jesteśmy, kochani, w Atlancie. Wylądowaliśmy po kilku godzinach lotu.
8,5 godziny lotu, przeleciliśmy 8200 km.
Tak. Ja miałem świetną pasażerkę, <laughs> naprawdę ekstra. Pani od razu mi się przedstawiła, więc ja też jej się przedstawiłem. Zacząłem mówić, odpowiadać na jej pytania, więc ona od razu jak usłyszała, że jestem z Polski, wyciągnęła translator i do mnie pisze: w plecaku, jak coś w plecaku mam wódkę. <laughs> Więc częstowała mnie wódką, oczywiście ja nie chciałem, kilka razy, po czym poszła spać. Przespała cały lot, więc miałem pasażerkę super.
Tak. No teraz idziemy na kolejny, znaczy na kolejny lot. No mam 5 godzin na przesiadkę. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że te nasze wizy będą ok, ponieważ my mamy tarjeta del Turista, a De facto my podlegamy pod jurysdykcję USA i oni mają trochę inne wizy i to jest trochę sprzeczność, czy nasze przejdą, czy będziemy musieli dokupić, a jak nie dokupimy, to czy nas wpuszczą.
Tak. Tak, no a w Honolulu ciężko było się dogadać, twierdzili, że to nam wystarczy. Więc zobaczymy. Będzie chwila niepewności.
Zobaczymy.
Adam już cały w stresie.
No jak zwykle.
Chodzi jak zwykle.
No i tak a propos jeszcze trochę nas tutaj pogoda w Atlancie zaskoczyła, ponieważ no my mamy co prawda tu tylko transfer, ale wysiedliśmy i co się okazało, że jest plus 4 stopnie. I tak trochę my na krótki rękaw jako jedyni wysiedliśmy.
Tak, bo wszyscy w kurtkach.
W klapkach. No ale cóż, to tylko transfer, nie wychodzimy do miasta.
Tak. Okej, wyjaśniło się, kochani, już troszeczkę rozjaśniło wszystko.
Kwestie wizowe trochę się wyjaśniły. Podeszliśmy wcześniej do pani, bo mamy jeszcze prawie, no tak 2,5 godziny mniej więcej do lotu. Nie. No tak półtorej godziny.
Godzina 40 do boardingu.
Tak. I ja oczywiście już jak na szpilkach. I cały oczywiście zdenerwowany i stwierdziłem, że podejdziemy do pani. Spytać, czy nasze tarjeta del turista jest ok. No i okazało się, że u mnie jest wszystko ok.
I okazało się, że jest okej.
Dostałem pieczątkę na bilet. Natomiast okazało się, że Daniel nie może wjechać na Kubę, ponieważ coś jest w dokumentach nie tak.
Gdzie pani wcześniej walczyła z tymi dokumentami, komputer tam się zawieszał, z 6 razy Adam próbował na komputerze, później na telefonie.
Z godziny czasu.
No summa summarum niby byłem odprawiony, a się okazało, że w ogóle nawet nie byłem odprawiony.
Tak. I nie mógł wjechać na Kubę, ponieważ też nie był zaznaczony cel wjazdu, a wiadomo, że nie można jechać turystycznie. Także no, musiał Daniel odznaczyć, że jedzie wspierać Kubańczyków. No i oczywiście wszystkie swoje dane podać. Jak już wszystkie dane zostały zaakceptowane, to już pani pojawiło się, że jest możliwość wjazdu.
Trzymaj, idę do toalety.
I na razie na tyle. Jesteśmy w Atlancie. No w sumie jest to największe lotnisko w Stanach Zjednoczonych. Zobaczymy. Do samolotu raczej nas wpuszczą. Zobaczymy, jak będzie w Hawanie. Lot do Hawany trwa 2 godziny 30 minut. Już tu w Atlancie są zapowiedzi samolotów również po hiszpańsku, ponieważ okoliczne wyspy, Karaiby, no to wiadomo, są głównie hiszpańskojęzyczne. Wiadomo, że już dalej Ameryka Południowa jest też hiszpańskojęzyczna, stąd jest dużo lotów na właśnie Karaiby do Ameryki Południowej.
Kochani, już w naszym apartamencie w Hawanie. Tu no zaszaleliśmy, wzięliśmy sobie dwupoziomowy apartament.
No to jest, nie wiem, czy to nie jest cała kamienica, albo pół przynajmniej kamienicy.
Tak. Praktycznie na samej staróweczce. Więc będziemy mieli wszędzie blisko. Blisko jest do kultowej plaży i deptaku Malecon. Tu mamy kuchnię. Pani będzie przychodziła nam rano robić śniadanko.
Tak, mamy napisać SMS, o której ma być śniadanie. Pani przyjdzie, zrobi ze świeżych składników śniadanie. Tu mamy jeden pokój.
Tak, tu mamy pierwszą sypialnię. O, super. Zaraz przejdziemy sobie do...
Tu jest też łazienka.
Tak, tak, jest łazienka tutaj na dole, nie? O. Mhm. Okej. Przejdziemy sobie do góry.
Tu jest część wypoczynkowa. I na górze też jest część wypoczynkowa.
Tak, tu mamy stolik do gry w szachy. Wszędzie obrazy Hawany. Przechodzimy do drugiej sypialni, do trzeciej sypialni i łazieneczka kolejna, więc jak ktoś chce do nas wpadać, to zapraszamy.
Co najmniej 5 osób możemy przyjąć.
Tak, 5 osób możemy przyjąć. My się teraz ogarniemy troszeczkę, wypijemy sobie kawkę na spokojnie i ruszymy na pewno w miasto.
Też jeszcze muszę powiedzieć, dlaczego taki wielki. No ciężko tu było znaleźć coś dobrego w centrum. Albo to było zwykła, bardzo, bardzo zwykłe, co nie do końca odpowiadało naszym oczekiwaniom. Albo było mega, mega drogie, a to było tak upośrednione, o tak można powiedzieć.
Tak.
No cena nie była taka bardzo niska, no ale była w miarę jeszcze do zniesienia w porównaniu do innych.
Tak. Bardzo fajna pani, która nam wszystko wytłumaczyła. Opiekę tutaj ma 24 na dobę, pod telefonem jesteśmy, jakbyśmy chcieli, tak.
Mamy osobisty telefon, dostaliśmy również telefon komórkowy tutaj na kubańskie rzeczy. Dostaliśmy dostęp do internetu 2 giga i dostaliśmy, nie wiem, czy to do nas, chyba nie do nas.
Nie, nie.
I dostaliśmy informację, jak tutaj się poruszać, jak jest z internetem w mieście. Internet w mieście kosztuje jeden kuk, jedno peso kubańskie Convertible te dla obcokrajowców to jest 3,90 zł, czyli jeden kuk to jest godzina internetu.
Tak, Adam też wymienił sobie pieniążki, a już praktycznie na lotnisku nie mieliśmy żadnych problemów. Wszystko przyszło gładko, fajnie, więc cieszymy się, jesteśmy na Kubie.
Ja już bym policję wzywał, jakby tak.
Co?
Ja już bym policję wzywał, jakby.
No ty to już byś policję wzywał. Witajcie, jesteśmy, zobaczcie, na Kubie. Głośno, kolorowo, muzycznie. Idziemy pospacerować. Mamy aptekę. Zobaczcie, jak wygląda kubańska apteka.
Praktycznie pusto, tak jak w sklepach, jest głównie ocet, tak jak u nas było w latach 80. Kubańczycy mają tutaj sklepy bardzo ubogo wyposażone. Wszystko jest na kartki, jest reglamentacja wszystkiego. No dla Kubańczyków ogólnie jest tutaj, o, tu jest przykład sklepu, zobaczcie. No, nawet octu nie ma.
Tu w ogóle pusto, nie?
No jest to biedny kraj. Dla Kubańczyków jest tutaj no bardzo, bardzo tanio. Ale są oddzielne sklepy dla turystów, no gdzie jest większy wybór. Można dostać normalnie dwa rodzaje piwa na przykład.
Dla turystów i dla lepszych Kubańczyków.
Tak. No i przez to są dwie waluty.
I tak samo jest waluta.
Jest peso narodowe i peso wymienialne, czyli to mocne peso. I te mocne peso to jest równowartość 1 dolara, a te peso narodowe to jest no 1/25 tego właśnie convertible peso.
Jesteśmy, kochani, na Malecon deptaku, który się ciągnie i ciągnie. Kubańczycy i turyści przychodzą zazwyczaj podziwiać zachód słońca. No my trafiliśmy akurat już jak jest ciemno. Przejdziemy się odrobinkę i zaraz wracamy.
Ódiame por piedad, yo te lo pido. Ódiame sin medidas ni clemencia. Odio quiero más que indiferencia, porque el rencor hiere menos que el olvido.